Turniej dla szkół podstawowych w piłce nożnej Orlik dwa tysiące czternaście jest rozgrywany, organizowany już po raz drugi przez MOSiR w Tarnobrzegu. W tym roku w turnieju bierze udział trzy, tylko trzy zespoły z, z trzech Orlików, z Orlika w Mokrzyszowie, na Nadolu i z Orlika przy Szkole Czwórce. Wszystkie drużyny rozegrają mecze każdy z każdym plus rewanż. Z tych eliminacji dwie drużyny przejdą do finału. Finał odbędzie się dwudziestego dziewiątego na boisku przy Szkole Trójce. No i poznamy zwycięzcę, zwycięzców, którzy no, otrzymają puchar prezydenta plus upominki w postaci karnetów na basen.